Witam w mojej kuchni. Dzisiaj zapraszam na przepis na blaty z bezy, z których można przygotować wyśmienite, smaczne torty. Przepis jest bardzo prosty, ale trzeba przestrzegać dokładnie pewnych reguł. Będziemy potrzebować tylko dwa składniki: cukier i białka. Ważne, aby były w temperaturze pokojowej. Jeżeli do przepisu wykorzystujesz cukier puder domowy, należy do niego wsypać jedną płaską łyżkę skrobi z ryżu albo z kukurydzy. Do miski wlewamy 180 g białek w temperaturze pokojowej i miksujemy przez kilka sekund. Następnie wsypujemy 180 g cukru, białego cukru. Miksujemy przez 10 minut na maksymalnych obrotach. Po 10 minutach piana jest już sztywna. Wówczas wsypujemy 90 g cukru pudru. Mieszamy łyżką albo łopatką. Teraz wsypujemy resztę cukru pudru, czyli 90 gramów. I mieszamy łyżką albo łopatką. Tak wygląda gotowa beza, jest biała i lśniąca. Na papierze rysujemy dwa kółka o średnicy 18 cm. Wykorzystamy rękaw cukierniczy z końcówką 1 cm. Papier przyklejamy do foremki za pomocą bezy. Kieszeń napełniamy do połowy objętości, wyciskamy bezę, robimy spiralę, zaczynając od środka. Spirala powinna być ciasna, aby nie było luk. Gotową bezę musimy szybko upiec, wysuszyć, dlatego teraz już nagrzewamy piec do 100 stopni Celsjusza.
Z reszty bezy robimy małe beziki, które posłużą nam jako dekoracja do tortów. Teraz blaszkę z blatami i małymi bezikami wsadzamy od razu do piekarnika nagrzanego do 100 stopni Celsjusza na dolnej półce piekarnika statycznego. Na dole pod filmem w opisie podam dokładny czas i sposób pieczenia bezy. Na drugi dzień rano beza jest już dobrze wysuszona. Jest lśniąco biała. Bezę można przechowywać do miesiąca szczelnie zamkniętą, daleko od wilgoci. Najlepiej w szklanych pojemnikach. Małe bezy można wykorzystać do dekoracji tortów. Blaty z bezy możemy przełożyć bitą śmietaną albo kremem chantilly, czyli bitą śmietaną z kremem pasticcera. Dobrze upieczoną bezę można spokojnie przekroić. Nie rozpada się i nie kruszy. Co jest bardzo ważne przy krojeniu tortów z bezy. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!